No, na słupa. Leci, leci. Ronaldo! Co za gol! Na śmietnik mu wleciało i... Ale zdejmuje dziwnie. On jest za dziwny. O Boże. No, wziął ręką. Ale walnął. Czy to będzie gol? Czy będzie? Leci po to. Co za gol. Przerywamy ujęcie. Na chwilkę. F, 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 F. Made, made, made. F, F, F. Made, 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 made. Shocks off, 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 off. Ma, A, D, shocks, os, ma, A, D, sho, o, ox, ma, A, D, E, shocks, ox, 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 o, ox. A, D, E, shocks, ox,